Witajcie, moi drodzy. Niedziela Świętej Rodziny. Taka uroczystość dzisiaj. Zachęcam, zapraszam do wspólnej modlitwy. A pomodlimy się fragmentem z dzisiejszej Ewangelii. To jest Łukasz, rozdział drugi, wersety od czterdziestego pierwszego do pięćdziesiątego drugiego. Rodzice jego chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat dwanaście, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie rozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Obraz Jezusa, który gubi się i odnajduje, gubi się rodzicom, a odnajduje się w świątyni w Jeruzalem, świątyni w domu swego Ojca, jest pięknym obrazem naszego duchowego pielgrzymowania tutaj na ziemi. Bo przecież każdy z nas jest pielgrzymem, każdy z nas wędruje i nie jest to miejsce docelowe, gdzie jesteśmy w tej chwili. Tak? Bez względu na to, jak dobrze nam jest tutaj na ziemi, to będziemy zaproszeni w pewnym momencie naszego życia, żeby ją zostawić, żeby to życie zmieniło się w życie wieczne, to życie doczesne. I Jezus nam pokazuje, jak szukać tutaj na ziemi już smaku wieczności, jak, jak kosztować, napełniać serce tym Bożym pokarmem. Bo Bóg przecież daje na miarę naszych pragnień. Jeżeli ktoś zadowala się tym trochę od Pana Boga, to można na tym trochę przebiedować czy przeżyć całe swoje życie, ale jeżeli chcę dużo, jeżeli pragnę Boga doświadczyć całym sercem, czyli takim, jakie mam, to Pan Bóg będzie mi dawał na miarę mojego pragnienia, tego, jak, jak bardzo Go chcę i jak bardzo też jestem w stanie w tym momencie Go przyjąć. Pielgrzymujemy, czyli jesteśmy w drodze i, i będzie mi otwierał oczy i uszy serca nieustannie i chciał, i będzie chciał mnie karmić i chce mnie karmić właśnie w tej mojej wędrówce tutaj na ziemi. I kiedy popatrzymy na Jezusa, który odnalazł się w domu Ojca, w świątyni, to przychodzi mi na myśl osobiście taka historia, którą jakiś czas temu słyszałem od jednego z, z moich wykładowców, to jeszcze w czasach fi- filozofii, wypowiedział taką oto, opowiedział taką historię, że tutaj na ziemi jesteśmy poszukiwaczami wody. Na pustyni, wędrujemy przez pustynię i teraz możemy w tych różnych miejscach naszej wędrówki robić takie nawierty, szukając tej wody, pięćdziesiąt nawiertów po pięćdziesiąt metrów, a można w jednym miejscu nawiercić się tak na pół kilometra raz, a dobrze, i dokopać się do wody. Każdy z nas wie, co nas karmi i co nas syci w, w życiu. Nie y, bądźmy tego świadomi i nie dajmy y, sobie wmówić, y, że należy właśnie szukać cały czas i tak skakać z miejsca na miejsce. Jeżeli widzisz, że coś nie niesie ze sobą szczęścia, albo to szczęście jest złudne i, i nie wiem, w jakiś sposób oszukujesz siebie też tym, tym złudnym szczęściem, że to daje ci radość, że daje pokój serca, bo po tym poznasz, czy coś cię karmi, coś, czy coś jest dobre dla ciebie, to jeżeli to jest złudne, to dlaczego tego nie zostawić? Dlaczego nie poprosić Pana Boga, żeby właśnie nakarmił ciebie tak dosyta, tak żebyś już, nie wiem, nie łaknął, nie pragnął, byś znalazł ten, to, to właśnie swoje miejsce i swoje doświadczenie, ten swój smak duchowy, by Pana Boga smakować i doświadczać w taki właśnie sposób, który dla ciebie będzie najlepszy. Bogactwo charyzmatów w Kościele, bogactwo tego, co zostawili nam święci, mistycy, jest przeogromne. I naprawdę każdy z nas, jeżeli tylko jest w nim dobra wola, jeżeli jest chęć, pragnienie spotkania Boga, spotka Go. Tak? Kościół to jest wielka rodzina duchowa, I nie bój się wędrować na tej, na tej twojej ścieżce tutaj na ziemi, pielgrzymowania, nie bój się wędrować sam, bo nigdy nie jesteś sam tak naprawdę. Duchowo wszyscy ci, którzy szukają Boga, są jedną rodziną i, i też postawa tutaj świętej rodziny nam to pokazuje. Każdy z nich był inny, każdy w inny sposób doświadczał i otwierał się na Pana Boga. Święty Józef nie wypowiedział słowa na kartach Ewangelii. Maryja wiele rzeczy zatrzymywała w swoim sercu i pytała Boga, myślę, co to znaczy. Jezus, ten, który jest Synem Boga, posłany, by głosić dobrą nowinę, by nas uwalniać z naszych lęków, obaw, chorób duchowych, fizycznych, emocjonalnych. Każdy z nich pokazuje nam inną drogę do Pana Boga, inne doświadczanie Boga, ale jednocześnie każdy z nich tym jest sobą. I Bóg przez to dzisiejsze właśnie czytanie zaprasza nas, byśmy też nie bali się na drogach naszego pielgrzymowania odnaleźć, odnajdywać miejsc, miejsca, które nas będzie naprawdę karmić, napełniać serce, yy, nieść pokój, nieść radość yy, i by w tym być, by się tym nasycać yy, w pełni. Podejmijmy to zaproszenie, moi drodzy. Dzisiejszy dzień jest pięknym dniem do tego, by, by tę wędrówkę rozpocząć, do tego, jak się modliliście, jakie modlitwy już znacie i które, które lubicie. Zawsze będzie można wrócić, a, ale tak odważyć się, żeby z Bogiem porozmawiać i zaprosić Go w serce, w swoje głody, które macie, w te rozczarowania, które też niesie wam życie, czy niosą te miejsca, sytuacje, które miały was niby nasycać i karmić, że też to Bogu polecać, te wasze rozczarowania. Niech On tam będzie obecny, niech wam pokazuje i prowadzi was właśnie na drogach waszego życia do sytości, do źródła, do pełni. Tego wam i sobie życzę. Dobrej modlitwy.